Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Przychodzę dzisiaj z moimi pracami komunijnymi, które zrobiłam. Chcę Wam po prostu pokazać, co mi się udało wydziergać. Tutaj te prace to są jeszcze prace zeszłoroczne, aczkolwiek w zeszłym roku, kiedy tworzyłam te prace, to tutaj pudełeczko to był taki duży exploding box po prostu. Otwierało się do góry, wyskakiwał albumik, do tego była kartka i to był taki zestawik. Natomiast doszłam do wniosku, że ten exploding box nie do końca jest praktyczny, dlatego postanowiłam zrobić po prostu z tego pudełka pudełko, tak żeby było wygodniej. Więc tak naprawdę połączyłam ze sobą wszystko, no i zresztą zobaczycie. Tutaj się odwiązuje u góry i tu się otwiera klapkę i tu się wyciąga po prostu z tego albumik. To jest takie pudełko zrobione tak naprawdę z tego exploding boxu, no bo szkoda mi było materiałów, szkoda mi było papieru, więc to sobie połączyłam. A albumik jest generalnie bardzo prosty, także pokolorowany i potuszowany w środku strony. To wszystko ja robiłam sama, stemplowałam, kolorowałam, także to jest taki rodzaj po prostu takiego mini albumiku. No i jest oczywiście do tego pudełko. Drugi ten albumik wygląda dokładnie tak samo, tylko że jest po prostu w innych kolorach. I też troszeczkę inaczej się otwiera, bo tutaj jest zrobione na magnesik, ale to nie ma znaczenia. Wstążeczka jest generalnie wygodniejsza. Także ten album jest w takich kolorach, taki uniwersalny, bo może być i dla chłopca, i dla dziewczynki. Także to jest wszystko w podobnych kolorach. Wybaczcie mi to światło, nie mogę tutaj teraz ustawić odpowiedniego oświetlenia, bo na dworzu jest słonecznie, ale nie na tyle, żeby było super jasno bez światła, a jak jest światło, to też to nie wygląda za dobrze, więc no, jak zwykle, światło u mnie to jest <laughs> największy problem. No ale przejdźmy dalej. Album taki duży, który wykonałam, też robiłam go jeszcze w zeszłym roku, natomiast jest on robiony specjalnie dla kogoś, dlatego to się po prostu przeciągnęło przez COVID-a, oczywiście wiadomo jak jest. No, także tak to wygląda. Tutaj mamy po prostu tylko napis Pierwsza Komunia Święta i HSK, tutaj nic wielkiego nie ma, a na grzbieciku jest tylko to. Tutaj jest łączony papier, jak zawsze u mnie. No i w środku mamy To, co widzicie tak generalnie, tutaj nie ma jakichś tam rzeczy, których już nie widzieliście. Już tutaj jest klapka i to jeszcze w tą stronę jest. Także tutaj jest belly band i tutaj jest też miejsce na zdjęcia. Tutaj jest taka inna klapka, też taka jest jakby z miejscami na zdjęcia, a pod spodem jest harmonijka tutaj. Taka kombinacja alpejska. Kto tam do mnie tak pisze i mnie denerwuje? Tutaj mamy dwie klapki, takie same generalnie, pod spodem jest po prostu kieszeń, a tutaj jest miejsce na zdjęcie. Tutaj mamy po prostu książeczkę. Tutaj jest tak samo, tylko że na więcej zdjęć. Całkiem spory jest ten album, też pomieści sporo zdjęć. Tutaj jest taka sama klapka jak na pierwszej stronie, tylko bez kieszeni w środku. I tutaj jest też kieszonka. I tutaj są po prostu klapeczki na magnesy. I tutaj też jest takie okienko. Tutaj jest też wodospad, tylko że pionowy. No i tutaj tak samo klapki. Góra i dół. I tak samo kieszeń. I w środku są jeszcze dwie kieszenie, żeby było dużo miejsca na zdjęcia. Tym razem nie robiłam tutaj mat od góry, bo w środku i tak jest sporo zdjęć. Zresztą osoba, która dostanie ten album, prawdopodobnie jak będzie chciała, to sobie po prostu tę matę zrobi jeszcze od góry, ale myślę, że i tak jest sporo miejsc na zdjęcia, więc generalnie to tak wygląda. Kolekcje są mieszane, więc tak naprawdę tutaj ciężko powiedzieć, co jest co, bo tutaj też jest sporo Primy, sporo 45, Graphic 45, także różne, różne kolekcje są. Zrobiłam też takie dwa małe albumiki. One są generalnie podobne, tylko ilość kart jest troszeczkę inna. Tutaj są tylko 4, także jest to taki bardziej albumik dla dziewczynki, bo jest więcej różu, ale to już tak naprawdę kwestia tego, co kto tam uzna. No i tutaj mamy belly band, tutaj jest wodospad, nie jest skomplikowane, tu są klapki i na końcu jest kieszeń też na zdjęcia, no jest dziewczynka, no a od góry mamy po prostu takie maty, które można sobie przykleić zdjęcia.
Nie jest skomplikowany. I ten drugi jest tak naprawdę w takim samym stylu. Tutaj tak samo jak tutaj jest. Oj, rozjeżdża się. Tutaj jest tylko jeden ten, a tutaj jest razem z kielichem. Także tak. No i wiadomo, tutaj jest bardziej skierowany do chłopca, w takich kolorach właśnie zieleń, złoto, ale generalnie układ jest taki sam. Znaczy tutaj jest dodanych po prostu troszeczkę więcej, no bo jest więcej kart, bo jest 6 kart. Tutaj jest dodatkowa klapka, także dlatego jest troszeczkę jakby więcej. Ale generalnie układ jest podobny, styl jest też podobny, też jest mata od góry na zdjęcia, także tutaj starałam się robić bardzo podobnym stylu, tylko po prostu troszeczkę inną kolorystykę, więc tak, to jest coś takiego. Zrobiłam też dwa exploding boxy, niestandardowe 10 na 10, tylko tak, ten jest 8 na 8. To jest taki malutki właśnie dla chłopca. Tutaj jest miejsce na życzenia i tutaj jest miejsce na pieniądz. Jest też wydrukowany pieniążek, taki wiecie, z papieru, z drugiej strony czysty, żeby było po prostu wiadomo, oj, nie uciekaj, wiadomo, że to jest właśnie do tego miejsce. No i tutaj mamy tylko serduszko i mamy hostyjkę w kielichu. Także taki malutki, ale całkiem, całkiem fajny exploding box. I ten też nie jest 10 na 10, tylko to jest 9 na 9. Mam takie śmieszne wymiary tych exploding boxów. I w zasadzie jest taki sam, tak samo zrobione, elementy są dokładnie takie same, tylko że tutaj mamy dziewczynkę i hostia jest tutaj na kielichu też troszeczkę inna, bo nie miałam takich samych. Także układ jest mniej więcej taki sam. Także to jest to. Zrobiłam też takie dwa pudełka z pamiątkami. To są generalnie pudełka chyba na Merci, czy na coś tam. Nie wiem, na jakieś tam bombonierkę pudełka. W każdym razie ja je wykorzystałam do wsadzenia pamiątek tych komunijnych moich, tych takich, wiecie, harmonikowych. Piękne kwiaty od Wioli, także tutaj mi się fajnie wpasowały do tej kolekcji od Lemona. I tutaj mamy w środku coś takiego. Tutaj jest oczywiście na pieniążki miejsce. No i tutaj jest zawsze jakiś tam cytat, a w środku dodatkowo mamy miejsca na zdjęcia. Także To jest proste, tutaj nie ma dużo generalnie w środku, ale też są życzenia, można się tutaj podpisać, powklejać zdjęcia. Bardzo generalnie proste, proste. Tak samo to tutaj w niebieskościach też jest w tym samym stylu, znaczy ten sam rodzaj, tylko że rzeczywiście jest inny papier. Tutaj też jest miejsce na pieniążki. Przypomniało się, <laughs> że mam stempelek od Little Corner Design, więc użyłam go tutaj. No i tutaj reszta wygląda dokładnie tak samo, tylko oczywiście bardziej skierowane do chłopca. Także tak, to są kolejne prace. I jeszcze tutaj mam zrobiony czekoladownik z pięknymi wykrojnikami od Craft Passion, które ostatnio dostałam. Są fantastyczne, świetnie się sprawdzają i ta mniejsza rameczka rewelacyjnie sprawdza się właśnie do czekoladowników, więc ja generalnie polecam. Wcale nie trzeba dużo ozdabiać, a naprawdę świetnie to wygląda. A w środku mam po prostu miejsce na wypisanie życzeń, kieszonka, no i oczywiście na czekoladę. Też zrobiłam karteczkę w pudełku i też wycięłam tą mniejszą rameczką okienko. No i generalnie kartka też jest prosta, bo też po prostu wykorzystuję te wykrojniki, no i te piękne kwiaty od Wioli i tutaj nic więcej nie trzeba było dodawać. Także to jest super sprawa. No i tutaj mam jeszcze dwie karteczki takie z resztek tak naprawdę papierów, które mi zostawały, to porobiłam kartki. Jeszcze oczywiście będę robić różne rzeczy, więc jak zrobię, to na pewno Wam pokażę. No, ale to jest na razie tyle, co mi się udało zrobić. Także mam nadzieję, że coś jeszcze mi się uda do tego dorobić. Wtedy Wam pokażę, więc do zobaczenia za chwilę. Mam jeszcze zrobione dwie prace. Jedna to jest taka karteczka po prostu z wykorzystaniem elementów, które wycięłam. I jeszcze dodatkowo mam też z papierów niewinności, właśnie z tych elementów, karteczkę w pudełku. Karteczka tutaj wygląda w ten sposób, z tekturką. I tutaj są łączenia papierów, żeby wykorzystać jak najbardziej się da. Także to jest jeszcze to. Pewnie prace komunijne jeszcze będę robić, aczkolwiek na pewno już nie będę <laughs> pokazywać ich w tym filmie. Także pokażę może następnym razem. Także tutaj mam jeszcze właśnie takie karteczki. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać, która z tych prac podobała Wam się najbardziej. No i oczywiście mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także <laughs> trzymajcie się ciepło. Pa, pa.